Przed nami historyczna chwila otwarcia, poświęcenia boiska, które zostało wybudowane na terenie seminarium. Poświęcenia dokona ksiądz rektor, będzie gościł burmistrz oraz uczniowie szkoły, zawodnicy i nauczyciele.
Boisko powstało na skutek współpracy i umowy pomiędzy Wyższym Seminarium Duchownym w Ołtarzewie a władzami miasta i gminy w Ożarowie Mazowieckim. Bardzo proszę pana burmistrza Pawła Kanclerza o zabranie głosu.
Kochani, o historii powstawania tego boiska nie będę dużo opowiadał, bo ono rosło na waszych oczach. Po raz kolejny serdecznie dziękuję księdzu rektorowi, wszystkim jego współpracownikom i współbraciom za mądrość w podejmowaniu decyzji. Szkoła bez tego obiektu, choć piękna, byłaby takim niedokończonym dziełem. Niech ten obiekt służy, niech będzie przykładem, że światy się przenikają, a jeśli chce się zrobić coś dobrego, to nie ma rzeczy niemożliwej. To taka uwaga i może nauka dla was wszystkich na, na przyszłość.
Ja bardzo serdecznie chciałam podziękować i panu burmistrzowi, i księdzu rektorowi, że możemy właśnie dzisiaj otwierać to piękne boisko. Mam nadzieję, że będziemy jutro intensywnie użytkować, ale bezpiecznie. A dzisiaj, no cóż, będziemy kibicować wszystkim. I prosimy o grę fair play, żeby nie trzeba było do naszej kliniki się udawać.
Księże rektorze, proszę nam powiedzieć, spotkaliśmy się dzisiaj tutaj na okoliczność poświęcenia nowego boiska. Jak doszło do podpisania tego porozumienia pomiędzy seminarium a szkołą?
Myślę, że źródłem jest potrzeba, która wynikła z, w związku z budową szkoły, a jednocześnie warunkami, które ma, miało seminarium pewnego terenu, na którym było już boisko stare, no ale niedostosowane do ćwiczeń dzieci i młodzieży. No więc w wyniku rozmów z panem burmistrzem, z władzami miasta, ale zarówno z naszymi przełożonymi, no doszliśmy do wniosku, że będzie to korzystne dla wszystkich, jeżeli otworzymy bramy seminarium, chociaż nie mamy wysokich murów, ale jeszcze bardziej, żeby dzieci ze szkoły, która jest naprzeciwko, mogły korzystać z tego boiska.
Ale współpraca między szkołą a, a seminarium to chyba układa się bardzo dobrze, tak naprawdę od zawsze.
Współpraca układa się dobrze, bardzo dobrze, ale my patrzymy, żeby było jeszcze lepiej, bo stawiamy sobie wysokie cele. Także jak możemy powiedzieć, że ulica nas dzieliła, tak na pewno teraz nas łączy, bo dzieci tylko przechodzą przez ulicę, by wejść na to boisko.
Pani dyrektor, dzisiaj jesteśmy świadkami historycznego dnia tak naprawdę. Proszę powiedzieć, jakie znaczenie ma dla szkoły i dla uczniów otwarcie dzisiejszego boiska?
No ma ogromne znaczenie, dlatego że no szkoła, tak jak powiedział burmistrz, bez boiska to tak to, to, trochę jednej ręki brakuje. Mamy co prawda piękną halę sportową, no ale żeby tak wyżyć się sportowo, to potrzebne jest jednak boisko, bo wtedy mogą tu się rozgrywać jednocześnie zajęcia wychowania fizycznego, S K S-y i jest bardzo takie ekonomiczne wykorzystanie czasu. No a poza tym dzieci dzisiaj, jak zobaczyły to boisko, to też pytały, czy będą mogli sobie tak przyjść po prostu i pograć. Także widać, że młodzież garnie się do takiej aktywności fizycznej, co bardzo cieszy.
Panie burmistrzu, jesteśmy świadkami dzisiaj pięknego wydarzenia, myślę, że historycznego, mianowicie otwarcia nowego boiska dla dzieci ze szkoły numer dwa. Proszę powiedzieć, jakie to ma dla pana znaczenie, bo jest to pana też inicjatywa.
E, tak, ale może nie mówmy e, o znaczeniu tego wydarzenia dla mnie, tylko dla całej społeczności, e, zarówno Ołtarzewa, e, zarówno Szkoły Podstawowej numer dwa, jak i e, samego seminarium. E, Podkreślałem wielokrotnie, że ten obiekt absolutnie nie powstałby, gdyby nie doskonała współpraca z księdzem rektorem oraz jego współpracownikami, współbraćmi oraz zaangażowaniu też całej kadry nauczycielskiej szkoły. Ja bardzo dziękuję wszystkim pracownikom urzędu, którzy doprowadzili do tego, że obiekt powstał zaledwie dwa i pół miesiąca dzięki sprawności wykonawcy. Tak sobie myślę, że chwila jest o tyle wyjątkowa, że gmina jest bodajże pierwszym podmiotem, która od stu lat weszła na teren seminarium z bardzo fajnym społecznym pomysłem. Niech ten obiekt służy wszystkim.
Przed sekundą widziałam, że był pan sędzią, a za chwilę zobaczymy pana chyba na boisku.
No tak, to mam taką przywarę, słabość, a może umiejętność, w zasadzie gram we wszystko, co się toczy. Mam zaszczyt i przyjemność prowadzić drużynę kleryków. Udało nam się zdobyć Mistrzostwo Polski seminariów duchownych. A teraz już zupełnie rekreacyjnie zagramy z naszym narybkiem. Może wśród nich jest Lewandowski, Grosicki, już zupełnie nowe pokolenie piłkarzy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że obejdzie się po prostu bez fauli, bez kontuzji, bo tego byśmy oczywiście nie chcieli. Z ogromną radością patrzę na tych młodych chłopców. To, że świeci słońce, wcale nie znaczy, że jest ciepło, ale oni serca mają gorące. Widzę, że już przebierają nogami, żeby zagrać.
Michale, byliśmy świadkami otwarcia uroczystego pięknego boiska, które powstało w porozumieniu pomiędzy seminarium a gminą. Powiedz, dla ciebie ma jakieś znaczenie?
Ja bardzo się cieszę z tego powodu, ponieważ wszelka współpraca nawiązywana no, nie tylko na szczeblu samorządowym między włodarzami gminy czy powiatu jest mile widziana. No i jesteśmy zadowoleni, bo słyszałem historię, że ten, ten teren przez długi czas był niedostępny dla, że tak to nazwijmy, osób świeckich, a tu jak widać po znakomitej współpracy powstało boisko, z którego będą korzystać przede wszystkim uczniowie tej szkoły, ale miejmy nadzieję, że nie tylko.
No podobno dedykowane jest tak naprawdę uczniom, ale być może z czasem ta współpraca się rozwinie na, na szerszym zakresie.
No miejmy nadzieję, ja żywię tutaj wielkie nadzieje z tym, że uczniowie będą zadowoleni z tego boiska, bo wiadomo, że jak dzieci i młodzież są zadowolone, to to jest najważniejsze. No i oczywiście oby bez kontuzji.
Zbudowano wam piękne takie boisko. Powiedzcie, jakie ono ma dla was znaczenie?
Sportowe.
No dobrze, ale cieszycie się, że ono tutaj powstało?
<clears throat> Tak, tak, jestem bardzo zadowolona. <laughs> Jest w końcu jakieś fajne boisko w Ożarowie, żeby sobie poćwiczyć, pobiegać.
Na pewno bardzo ważne wydarzenie, też z takiej przestrzeni formacji ludzkiej bym powiedział, bo dużo chłopaków, dużo kleryków przed wstąpieniem uprawiało różnego rodzaju sporty. No i otwiera się przed nimi jakaś nowa przestrzeń na, na rozwijanie pasji, na, na spędzanie jakiegoś wspólnego czasu. No i też na przygotowania jakieś sportowe, bo mamy zawody seminaryjne z różnych dyscyplin. No i myślę, że może to pomóc w odpowiednim przygotowaniu, takie nowe boisko.
Czyli poza tym, że będą korzystali z tego boiska uczniowie szkoły podstawowej tutaj, to jeszcze i wy też będziecie, tak? Mieli taką możliwość bez problemu.
Tak, dokładnie. Zresztą no, dawniej to też było boisko seminaryjne, teraz jest seminaryjne we współpracy z, z miastem, więc świetna przestrzeń na współpracę.
A co trenujecie? Piłkę siatkową czy piłkę nożną?
To znaczy dwa razy z rzędu wygraliśmy Mistrzostwo Polski seminariów w koszykówkę. Przygotowujemy się do trzeciego turnieju. W tamtym roku braliśmy też udział w zawodach z piłki nożnej. Też z tego co wiem tenis stołowy i siatkówka, więc jest kilka dyscyplin.